Ci mętliku, tak? Żebyś nie miał już dłużej takiego chaosu pojęciowego w głowie, czy adres e-mail to dane osobowe, czy adres e-mail to nie dane osobowe i kiedy adres e-mail to dane osobowe, kiedy nie. Przyjmij założenie, że każdy e-mail, każdy adres e-mail to są dane osobowe. Jeżeli prowadzisz bazę mailingową, tak, gromadzisz dane subskrybentów Twojego newslettera, zbierasz tam adresy e-mail, to szkoda Twojego czasu, żebyś roztrząsał, które z tych adresów to są dane osobowe, gdzie mamy imię, gdzie jest nazwisko, gdzie jest zakład pracy. Ten adres e-mail jest na domenie zamkniętej, ten adres e-mail jest na domenie otwartej. Po co? Szkoda Twojego czasu, nie ma sensu. Przyjmujesz hipotetyczne założenie. Każdy rekord w mojej bazie składający się z samego już tylko adresu e-mail stanowi dane osobowe. W związku z tym przy zapisie na newsletter muszę się oczywiście wywiązać ze wszystkich obowiązków, jakie RODO i ustawa o ochronie danych osobowych na mnie nakłada, czyli chociażby wypełnić obowiązek informacyjny, czy oprzeć się na konkretnej przesłance legalizującej przetwarzanie danych osobowych, czy to będzie zgoda, mniej polecamy, czy prawnie uzasadniony interes, to polecamy znacznie bardziej. Czyli podsumowując, generalnie adres e-mail to są dane osobowe. Są wyjątkowe przypadki, kiedy rzeczywiście adresu e-mail nie uznamy za dane osobowe, ale tymi wyjątkami nie zaprzątaj sobie w ogóle głowy. Nie ma sensu, szkoda Twojego czasu. Przyjmij założenie. Każdy adres e-mail stanowi dane osobowe.
O, to go przeczytam w takim razie tutaj stąd, jeżeli mam go gdzieś.
Tak, oczywiście, przeczytaj go od siebie z telefonu czy coś.
O, oczywiście. Nie, mam go przed nosem w tej chwili. Mianowicie mail brzmi tak. Żądanie zaprzestania mnie nękania na Facebooku na prywatnej grupie JTO przez Liwię, administratorkę grupy JTO. No jak ktoś pisze takie żądanie, to powinien się wysilić, żeby to był Facebook napisany, a nie Facebook. Dobrze. No jest imię i nazwisko tej osoby, jest adres e-mail. Ja to wymazałem z tego postu, chcieliśmy go wam pokazać. 19 maja, godzina 17:01. I jest tak. Zwracam się do administratorów prywatnej grupy JTO, która jest na Facebooku, o zaprzestanie nękania i prześladowanie mnie w sieci. Co? Nie rozumiem. Jak to? Przecież to ja jestem nękany. To całe to ostrze nienawiści rzucone jest przeciwko mnie i ono jest Dyrygowane przez tę kobietę, co wam wykazałem, pokazując wam różne wpisy. Pamiętacie filmiki na innym kanale, które były przez inną hejterkę, stalkerkę, w cudzysłowie youtuberkę, robione na prośbę tejże pani, She Who Must Not Be Named? A czy już rozszyfrowaliście, drodzy widzowie, jak to przetłumaczyć na język polski?
Moniko, realizacji swoich praw żądaj najpierw od administratora wstawionego postu na grupie Jak to ogarnąć Liwite. Jeżeli uważasz, że ktoś nieprawidłowo postępuje z twoimi danymi, to z nim, lub z wyznaczonym przez niego J, skontaktuj się w pierwszej kolejności i zażądaj wyjaśnień lub spełnienia twojego żądania, np. usunięcia danych z grupki Jacka.K. Masz prawo złożyć skargę do prezesa UODO, niezależnie od wskazanych wyżej praw. Możesz też złożyć na administratora Jacka K. lub Liwitę skargę do prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Pamiętaj, aby było to skuteczne, wskaż Twoje imię i nazwisko, adres zamieszkania. Podaj też pełną nazwę, imię i nazwisko i adres zamieszkania tego, kogo skarżysz oraz dokładnie opisz naruszenie. Określ, jakich działań oczekujesz od prezesa UODO. Nie zapomnij też o podpisie. Szczegółowe informacje dotyczące składania skarg są dostępne na stronie internetowej urzędu www.uodo.gov.pl w zakładce skargi. Tajemnica korespondencji jest uznawana za dobro osobiste każdego człowieka. Tajemnicę korespondencji gwarantuje także Konstytucja oraz ustawy szczególne, np. prawo pocztowe czy prawo telekomunikacyjne. Dobra osobiste nie są chronione w zależności od natężenia naruszenia, mierzonego liczbą faktycznych czy potencjalnych odbiorców. Nadawca może wyłączyć poufność listu, np. nadając mu charakter listu otwartego, skierowanego do szerszego grona adresatów. Jeżeli jednak kieruje korespondencję do określonego adresata Jacka K., ma prawo oczekiwać, iż ten uszanuje zasadę poufności, a uzyskane z korespondencji informacje dotyczące jego sfery prywatności zachowa w tajemnicy. To nie korespondencja w rozumieniu nośnika jest dobrem osobistym. Korespondencja jest tylko nośnikiem ważnych informacji o nadawcy i adresacie, o relacjach ich wiążących. Dlatego jej upublicznianie godzi przede wszystkim w ich prywatność i to właśnie ta prywatność jest chronionym dobrem osobistym.